Siemano. Dzięki Grzała za nominację. Hot szesnaście Challenge dwa, jak to się mówi. Lecimy z tym. Idziemy zrobić yy, co trzeba. I niech to leci, a?
No.
Aha.
I choćbym chciał napisać do kogoś, czuję, że nie ma to sensu. Nie zrozumiesz mnie, jestem typem samotnika. Lata wstecz, niezła klika. Powiedz, kto dzisiaj pyta, co się dzieje u Patryka. Skurwysyny typa, zapamiętaj jedno, wolę czołgać się po ziemi niż na kolanach stać berło. Przekaz pełną gębą, Osieja styl z podwórka. Mi nie jest wszystko jedno, jaka się otworzy furtka, bo ja mam swój cel, do którego dążę stale. Tu przeszkody są pewne jak pościg za Escobarem. Sam ze sobą stale, myśl na grubą skalę. Dotyka mnie moc, jakiej nigdy nie poznałem. Przekazuję wersy, za które ręczę ciałem, życiem. Szatan chce dać mi karę. Ore, ore, siabada. Lecimy tu dalej, robię swoje już do końca. Bez powodu się nie wtrącaj.